Dzień dobry wszystkim. <clears throat> czternastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Przed chwilą chciałem znowu zapłacić coś. W końcu mi się udało gdzieś zalogować z małymi przeszkodami. Oczywiście otoczenie utrudnia w pewien sposób. Od razu albo fala, mikrofalami z góry, albo z innych miejsc. I niestety, pomimo tego, że wprowadziłem wszystko prawidłowo i teoretycznie wszystko przebiegło prawidłowo, płatność znowu nie została ściągnięta. Znowu mam zablokowaną jedną opcję, żeby cokolwiek zrobić. Kochana firma Sky Personal z Niemiec, jak i jeszcze jedna z Gliwic, otrzymały prikazy z pewnych miejsc, z Bielefeld albo z innych, nie wiem, nie mam pojęcia. Jedno zablokowane, drugie zablokowane, podatku rozliczyć nie mogę, bo komuś to znowu nie pasuje. Dzwoniłem w piątek, w czwartek wieczorem na kilka numerów telefonów do firmy. Napisałem jeszcze dzisiaj i dzisiaj ktoś mi odpowiedział, żeby nie podawać już nazwisk, żeby te osoby się nie męczyły, bo to już jest po prostu no, kabaret, to, to mało powiedziane. Odpowiedziała mi ta osoba, że w sobotę i niedzielę nie pracują, a natomiast w czwartek i piątek nie zauważają przekazywanych informacji ani nie odbierają telefonów z nieznanych oczywiście nam powodów. To tyle chciałem przekazać. Dobrego dnia. Na razie, trzymajcie się.